Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Witam Państwa w niedzielnym programie poświęconym savoir vivre. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania czytelników. Nagrywam ten program, to już jest bardzo ciepło na dworzu, grubo powyżej dwudziestu stopni, a więc jasna marynarka i koszula bezkrawatowa, e, którą zakładamy na takie mniej oficjalne okazje, na pewno nie na przyjęcia, na pewno nie z oficjalną wizytą, ale na spacer, e, przyjęcie ogrodowe, e, no tego typu sytuacje. Pierwsze pytanie, <clears throat> nie zapisałem imion, nazwisk osób zadających te pytania, zaczerpnąłem je z komentarzy. Pierwsze pytanie zaskakujące. Odpowiedź wydaje się być bardzo trudna, bo w żadnym podręczniku jej nie znajdziemy. Czy podczas grania w gry planszowe można trzymać łokcie na stole? Znaczy zasada jest taka, nie trzymamy łokci na stole w trakcie posiłku, prawda? To w każdym podręczniku o tym przeczytamy. Natomiast <clears throat> zobaczmy, że mamy tutaj do czynienia z pewnym kodem kulturowym. A, kod, a ten kod w tym wypadku związany jest z jednej strony ze szlachetnością postawy ciała, z drugiej z szacunkiem okazanym innym osobom. Więc wszystko zależy od tego, z kim gramy. No, jeżeli to jest towarzystwo młodych ludzi, którzy się dobrze znają, no to, to czemu nie? Natomiast jeżeli jest ktoś już dojrzalszy, nawet po dwudziestce, kogo nie znamy, no to ktoś, kto, o kim nie wiemy, jaki jest stopień jego wrażliwości, jaka jest jego, jego stosunek do różnych spraw, no to lepiej zachować jednak postawę pełną szacunku i, i trzymać się tego kodu kulturowego. Gdzieś w którymś programie musiałem coś powiedzieć o kapeluszach kobiet i kapeluszach do kościoła, bo pojawiło się takie pytanie, a były ksiądz z mojej parafii twierdził, że kobieta nie powinna zakładać kapelusza. No to ten były ksiądz, yy, to znaczy były, znaczy był w parafii, prawda? Ten ksiądz coś jest oderwany od yy, tradycji katolickiej, no od wszystkiego jest oderwany, bo tak, to jest kilka, kilka problemów. Pierwszy problem, u kobiety są tradycyjnie od wieków te same strefy, które mogą spowodować u mężczyzn pewne reakcje, nazwijmy to w perspektywie płciowej. No, to znaczy one pobudzają. No i teraz ktoś powie, oczywiście to chodzi o biust, to chodzi o nogi, chodzi o prześwitujące ubrania, krótkie spódniczki, duże dekolty. Nie tylko, znaczy to jest ciekawe, że w trakcie szkoleń, yy, kiedy pytałem o takie strefy u kobiet, to dzisiaj nikt nie potrafił powiedzieć, a we wszystkich podręcznikach piszą o tym, że no, na różne uroczyste okazje kobieta nie może założyć butów z odkrytymi palcami i z odkrytymi piętami, bo to są właśnie takie strefy. Palce u nóg kobiety i pięty. No i pamiętam, jak, to pewnie w którymś programie o tym opowiadałem, zadzwoniła do mnie młoda kobieta, którą właśnie zatrudniono w P L L L O T i oburzona, bo ją poinformowali, że, a to był bardzo gorący sierpień, że musi mieć na nogach rajstopy i yy, musi mieć buty z zakrytymi palcami i piętami. Znaczy tutaj dochodzi element rajstop, czyli nagiego ciała, że ciała też kobieta nie odsłania w pewnych sytuacjach, w pewnych sytuacjach związanych z uroczystych, oficjalnych. I teraz dochodzimy do tego momentu. I takim elementem też są włosy. Prawda? Włosy kobiety działają, kobiet działają na mężczyzn i kobiety zawsze, które miały długie włosy, te włosy upinały w różny sposób, nie, nie były rozpuszczone. Zakonnice mają taki strój, który powoduje, że w ogóle włosów u nich nie widać. I zawsze było w kościele tak, że kobieta z odkrytą głową, ukazująca włosy, nie pojawia się w kościele. I ten, ta zasada obowiązuje dzisiaj w niektórych przypadkach. To znaczy nie można, kobieta nie może spotkać się z papieżem z odkrytą głową. I jedyny znany wypadek, kiedy kobieta przyszła do papieża z odkrytą głową, to była żona prezydenta Polski Bronisława Komorowskiego. I głowy zakrywamy w trojaki sposób.
Kapeluszem, którego w kościele nie zdejmujemy, znaczy mówię o kobietach, chustą. Kiedyś było tak, że szlachcianki, mieszczanki miały kapelusze, chłopki służące miały takie zwykłe chusty zawiązane na głowie. No i jest trzecia kategoria, mantylki. Mantylki, czyli duże chusty koronkowe. I, i pamiętam, byliśmy całą rodziną u księdza Jochemczyka i ksiądz Jochemczyk nam powiedział, że zostaniemy przyjęci na audiencji u biskupa, na oficjalnej audiencji u biskupa ordynariusza Mario Olivieri, czyli tego biskupa, który wyświęcił trydencko księdza Jochemczyka, biskupa, który został nominowany przez Jana Pawła drugiego i który wprowadził właśnie, seminarium było trydenckie, księża, którzy zostali wyświęceni przez <coughs> tego biskupa, odprawiali i odprawiają do dzisiaj msze trydenckie. No i, i, i to jest ciekawe, jak, jak nas dotyka ten świat. Myśmy byli w wakacje, to prawda, to był wrzesień, gorąco, rozluźnieni i nikt się jakby nie, nie wyciągnął żadnej, yy, żadnego wniosku z tej informacji księdza Jochemczyka i pojechaliśmy do stolicy diecezji. I kiedy doszliśmy do apartamentów księdza arcybiskupa na klatce schodowej, ksiądz Jochemczyk wyciągnął z jakiejś torby dwie mantylki, czyli mantylkę dla mojej żony i mantylkę dla żony mojego syna Michała i powiedział: załóżcie to. No i one założyły te mantylki i dopiero wtedy weszliśmy do pokoju, w którym oczekiwaliśmy na księdza arcybiskupa. Znaczy ten, ta rezydencja księdza arcybiskupa nami wstrząsnęła, bo rezydencja miała kilkaset lat, zawsze była rezydencją, tam była prywatna kaplica przepiękna, w której zresztą z księdzem arcybiskupem się modli, modliliśmy. Także zajrzałem do internetu i są w sprzedaży mantylki w szerokim wyborze. Kobiety pięknie w nich wyglądają. I to mnie zaskoczyło, że z reguły Cena mantylki jest osiemnaście dziewiętnaście złotych do sześćdziesięciu. Nie, nie, nie było na pierwszy rzut oka, przynajmniej nie widziałem w internetowej sprzedaży takich mantylek z prawdziwego zdarzenia, artystycznych, ręcznych dzieł z jakichś materiałów najwyższej jakości. No i pytanie trzecie. Czy do garnituru koordynowanego można użyć kamizelki wełnianej? No i teraz oczywiście, głównie wełnianej. No to znaczy, przypomnę, garnitur sportowy koordynowany, tak on się nazywa, składa się z reguły z czarnych spodni i e, jakiejś kolorowej marynarki w jakiś rzucik, e, niejednolitej, nie z, niejednolitego koloru. E, Podaje się taką zasadę, że jeżeli mężczyzna ma bardzo długie nogi, może być odwrotnie, to znaczy mogą być jaśniejsze spodnie, ciemniejsza marynarka. Jeżeli mężczyzna ma krótkie nogi albo fifty fifty tułów i nogi, spodnie ciemne. I teraz do y, takiego garnituru możemy założyć kolorową koszulę, y, odpowiednio dobrany krawat i możemy założyć kamizelkę na zasadzie właśnie, y, że to jest taki sweter y, tutaj w ten serek i bez rękawów, a może być kamizelka zapinana na guziki, wełniana. I to najbardziej, najbardziej pasuje, bardziej niż taka kamizelka, jakiej używa się przy garniturach spacerowych, wizytowych czy wieczorowych. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.